Gra już skończona, wiedźmo. Odbieram ci kamień Kisterii.
Naprawdę? Po co ci mały kamień? Lepiej bierz całą górę! Powstań, destruktorze!
Jeszcze nie skończyłem!
Bezczelny! Nie pokonasz mnie sam!
To popatrz!
Y, oby to mój brzuch tak burczał.
Nie, spójrz!
Już za późno! Prędzej teraz zobaczyć zniszczenie waszej drogiej ziemi! Żegnajcie, głupki!
Nieźle ci poszło z tą wiedźmą.
Sam nie mogłem jej pokonać.
Pamiętasz? Nestorka mówiła, że jedyna nadzieja na zatrzymanie tego dziwactwa to współdziałanie, tak?
Tak!
Więc zgoda?
Tak, chociaż wcale nie mam na to ochoty. Musimy pracować razem.
Hej, Starchild powiedział, że moc rock'n'rolla jest żywiołem.
I to muzyka utworzyła kamień Kisterii. Pamiętacie, prawda?
Musimy zagrać potężną muzę.
Taką, jaką lubimy!
Wtedy przeciążymy Destruktora.
Właśnie, musicie po prostu przesadzić z rock'n'rollem.
Przesadzić z rockiem? To niemożliwe.
Słuchajcie, Kiss, jeśli ktoś może przesadzić z rockiem, to wy.
Zatem my wrócimy do parku zagrać koncert. W tym czasie wy zmylicie Destruktora.
A niby jak?
O, tak!
Kurczę, ekstra!
To jest pojazd Kiss!
A nasz wóz się nazywa Wehikuł Tajemnic.
To super, Frank, ale musimy już pędzić.
Jestem Fred!